Jo, siemanko, z tej strony Michalskie, ty dziś jesteśmy na przejeździe kolejowym na Wrocław. Ja nie pamiętam, zobaczymy ci w link. Dobra, więc ten przejazd znajduje się no obok autostrady S pięć. No i LEDowy jest, o ile się nie mylę. Tak, LEDowy widziałem. Bo już jestem po przelocie w sumie. Są... Co się stało? Są dwa sygnalizatory i cztery rogatki. Więc co? Widzimy się już na drugiej stronie. Jesteśmy już na drugiej stronie. No i to zrobił tym bardziej. Przejazd znajduje się na linii kolejowej numer dwieście siedemdziesiąt pięć, a tak dokładnie na ósmym kilometrze i dwieście siedemdziesiątym trzecim metrze. O. Dobra. A więc co? Widzimy się już na przelocie. I oto nam się zamknęły rogatki. Jedzie? Ledziki. W pobliskim przejeździe kolejowym jeszcze się nie zamknęły. Ale no już przejechał. Jest, widać już to.
Jedzie. Pomachamy mu. Przepraszam za wiatr, jeśli będzie słychać na filmie. Jest blisko. Już zacznę machać. Jaki piękny przelot składu z Lubania Śląskiego do Wrocławia Głównego. A więc żegnam się z wami, wpadajcie na mój kanał. Pa, pa!